Cześć, witam w kuchni u Fredka. Następna potrawa, którą jesteśmy w stanie szybko zrobić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Jesteśmy przed świętami, jest piątek. Dzisiaj śledź Fredka po kaszubsku. Tych przepisów jest bardzo dużo. Pokażę Wam mój, wydaje mi się, prosty przepis, w którym nie ma za dużo roboty. W pierwszej części pokazuję tak. Śledź solony à la Mathias. Płuczę go dwa razy w wodzie zimnej po 20 minut. Później go odsączam i będę go układał do tej miseczki, zalewam go mlekiem. To zaraz chwileczkę Wam pokażę. Śledzie mamy wymoczone. Odlaliśmy z wody, przekładamy je tutaj do miski i będziemy zalewać mlekiem. I zalewamy mlekiem do samej góry. Śledzie mamy zalane, przykrywamy folią i na 2 godziny, 2,5 dajemy do lodówki, a później jedziemy dalej. Ok, śledzie powędrowały do lodówki. Teraz przedstawię Wam podstawowe rzeczy, jeśli chodzi o przygotowanie zaprawy do tych śledzi. Cebula, cukier, ziele angielskie, pieprz czarny, papryka słodka, papryka ostra, ziele angielskie, ketchup ostry, łagodny. Za chwilę w czasie tej pracy będę Wam mówił, jaki wybrać. Przecier pomidorowy, koncentrat, sól, co do soli też jeszcze wrócimy, olej, ocet jabłkowy. To są wszystkie podstawowe produkty, żeby wykonać zalewę. To co, zabieram się za robotę. Pierwsza cebula. Ok, cebulę kroimy na pół i tniemy na paseczki. Do patelni wlewamy około 300 ml oleju i rozgrzewamy. Olej mamy rozgrzany, jak widać zaczyna nam tutaj skwierczyć. Cebula ląduje do patelni. I po kolei dodajemy najpierw cukier. Ja daję cukier trzcinowy, bo taki używam. Można dać oczywiście swój biały, 6 łyżek cukru. Choć pamiętajcie o tym, że zawsze na końcu filmu są składniki podawane i tam są mniej więcej proporcje. Dosłownie kilka kulek ziela angielskiego. To nam wystarczy. Gdzieś około 12 sztuk. Na tą ilość 4 liście laurowe. Jeżeli są duże, to 2, jeżeli są takiej wielkości, to 4. To nam wystarczy. I troszeczkę to podusimy, pomieszamy i później będziemy dodawać następne składniki. Tak, cebulka się nam pięknie zeszkliła. Teraz przyszedł czas na koncentrat pomidorowy.
Ketchup. Ja daję łagodny, ale oczywiście można, jeżeli ktoś lubi pikantne potrawy, dodać troszeczkę ostrego. Przepraszam za te dźwięki. I teraz wszystko razem wymieszamy i jeszcze gdzieś z 5 minut na wolnym ogniu zostawiamy, żeby się nam to powiązało wszystko. Pod koniec dodajemy 6 łyżek octu jabłkowego. Dodajemy ostrej papryki dla zaostrzenia smaku, nie za wiele. Chyba że ktoś lubi ostre, to wtedy oczywiście więcej, według uznania. Trochę czarnego zmielonego pieprzu. I teraz nam został jeszcze jeden składnik, sól. Co do soli, to tak jak powiedziałem, trzeba się zastanowić, bo trzeba sprawdzić śledzie, czy one są na tyle słone. Jeżeli ktoś lubi bardziej słone, no to wtedy dosalamy. Jeżeli nie, to nie ryzykowałbym z tą solą, bo może to być troszeczkę za słone. Ja soli już nie dodaję, bo moje śledzie będą troszeczkę słone. I wszystkie składniki mieszamy i jeszcze na 5 minut zostawiamy na wolnym ogniu. Tak, zalewę mamy gotową. Musimy ją wziąć, wystudzić. Nie możemy zalewać śledzi. Śledzie są jeszcze w lodówce. Zalewa gotowa się studzi, a teraz mamy troszeczkę czasu na to, żeby udekorować nasze mieszkanie. Więc zapraszam dalej do pracy. A więc tak, zalewę mamy już gotową, ostudzoną. Teraz czas przyszedł na śledzie. Odlałem mleko, w którym one się moczyły. Teraz śledzie muszą jeszcze zostać odsączone i dociskamy, wyciskamy resztę i odkładamy na bok. Śledzie obsuszone i kroimy. Jeśli chodzi o kawałki, to wedle uznania, szersze, cieńsze. Śledzie mamy pokrojone. Do śledzi dajemy zalewę i delikatnie mieszamy. Śledzie gotowe. Jak widzicie, nie ma dużo pracy przy nich. Jedyna moja rada, wiem, że będzie trudno się oprzeć, ale zostawcie je do jutra, do lodówki, zakryjcie folią spożywczą. Jutro naprawdę oddadzą swój smak. To tyle, jeśli chodzi o śledzie. Zamykamy temat śledzi. Dzisiaj jeszcze niespodzianka na słodko, ale jaka, to w następnym filmie. Proszę, jak się podoba, lajki, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, polecajcie go znajomym. Jak widzicie, kuchnia prosta, łatwa i przyjemna. Do zobaczenia.